Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ale możesz mi przeszkadzać.
Dzień dobry, kochani.
Dzisiaj będziemy robili zdjęcia mojemu młodszemu rodzeństwu, ale najpierw może zacznijmy film. Witam was wszystkich serdecznie. Mój Romek tutaj na twarzy coraz bardziej rośnie, rośnie w siłach, wygląda paskudnie, przepraszam was za niego. Musimy się z nim pomęczyć. Kochani, właśnie jest godzina około 20:30. No, możesz wyjąć ten kalendarz adwentowy na dole. I wróciłem z wycieczki z jarmarku. Chciałem wam nagrać jak najwięcej, ale niestety, w sensie niestety, jestem trochę nieśmiały i trochę było mi głupio gadać sam do siebie, więc po prostu nie nagrałem vlogmasa tam. Nagrałem takie pojedyncze ujęcia, które wam teraz zaprezentuję i cóż, możecie zostawić subskrypcję, łapkę do góry i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania naszego filmu. Nie bierz tego. Więc mogliście poczuć ten vibe świąteczny przez chwilę, przez jarmark świąteczny, a teraz wracamy do rzeczywistości, czyli do mojego vlogmasa. Szukamy okienka numer 17, otwieramy kalendarz adwentowy. Dzisiaj kalendarz adwentowy otworzy mój brat Leon. Przywitaj się, powiedz cześć.
Cześć.
Mamy okienko numer 17, więc je otworzymy. Mam czerwone ręce, mega zimno było przez cały czas. Tutaj jest jakaś chyba rybka, z tego co widzę, jakiś taki karp, nie wiem co to jest. Tia, to jest rybka, kochani. Zobaczcie, rybka, czekoladka w takim właśnie kształcie. Tu już rybki jeszcze nie było. Kolejny obrazek do kolekcji i wiecie co? Został już tylko tydzień do gwiazdki. Zjedz czekoladkę.
Dobra?
Mhm.
Ok. Dobrze, więc teraz przygotujemy rekwizyty. I kto chce pierwszy zrobić zdjęcie?
Ja. Ja.
Ty też, Antek, będziesz robił zdjęcia. I jeżeli oglądaliście vlogmasy z zeszłego roku, to ten rekwizyt będzie wam doskonale znany. Czy to z miniaturek, ojeju, czy to z miniaturek, czy to właśnie między innymi z filmów, więc...
Ej, skąd masz tą czapkę?
No mam. No cóż, pachnie starocią, no ale działa tak samo, prawda? Chodź, Leonie. Założymy teraz na twojego kokosa czapeczkę. Jak ci się podoba?
Że.
Źle?
Tak.
Czemu? Jesteś teraz takim małym Mikołajem.
Bo śmierdzi Mikołajem.
Nie śmierdzi Mikołajem, tylko śmierdzi starocią. Teraz zrobimy brodę z papieru. Zrobiłem brodę, ale wygląda jak śmieć. Przyłóż ją do twarzy, Leon. Przepraszam za syf. Przyłóż ją do twarzy. Pokaż, jak wyglądasz w niej. Ok? No pokaż. No, przymierz brodę. Brodę przymierz, Leon. Weź tą brodę i ją przymierz. Do twarzy ją przyłóż. Tak jak ja ci pokazałem, tak żebym mógł to nagrać. No przyłóż ją. Nie masz jej pokazywać, tylko masz ją przyłożyć tak o. No widzisz, wygląda jak mały taki, jak taki mały Mikołaj. Na początku miało być bez stroju świętego Mikołaja, ale z racji tego, że mam czerwony szlafrok, to po prostu go szybko założymy na niego i zrobimy fotografię. Mamy, kochani, naszego Mikołaja. Daj tą brodę trochę wyżej jakby. Jest git. Do fotografii posłuży nam mój telefon oraz moja ulubiona aplikacja do robienia zdjęć, czyli Snapchat. Dobra, dawaj, musimy... Patrz, patrz, patrz na mnie. Nie ruszaj się. No widzisz, ruszyłeś się, brzydko wyszło. Daj jeszcze, jeszcze. Jeszcze, przyłóż tą brodę. Brodę, ale patrz na kamerę, może włączymy flesza, wiesz? Co myślicie o tym zdjęciu? Ja myślę, że nawet git jak na świętego Mikołaja.
Mogę zobaczyć?
Tak, możesz już to wszystko zdjąć i zobaczyć. Co myślisz o tym zdjęciu? Tak wygląda. Już jest, kochani, zapisane. Tak wam pokażę, może szybciutko wam pokażę.
No, wytrzymałem.
Jak ci się podoba?
Dobrze.
No, co o nim myślisz? Jeszcze Antkowi zaraz zrobimy. Tak wygląda to zdjęcie. Myślę, że git. A ty?
Kupiłem sobie dzisiaj na wieczór takie chipsy, bo jestem generalnie trochę głodny i takie chipsy będą mega dobre na jakiś wieczór filmowy albo coś. Więc coś sobie obejrzymy dzisiaj, w sensie ja sobie obejrzę, bo ja za chwilę muszę skończyć tego vlogmasa. Tak, wiem, że z jarmarku nagrałem dosłownie 8 sekund filmu, no ale było mi po prostu tak głupio gadać sam do siebie, do kamery. Ale nie przeszkadzaj i nie gadaj, jak ja gadam, ok? Muszę zdjąć lampki stamtąd i zawiniemy mojego brata w te lampki. Co sądzisz o tym, że zawiniemy cię w lampki, Antek?
Zły pomysł.
Czemu?
Ale ja zabrać lampki.
No będziesz w lampkach, tak jak ja kiedyś też takie zdjęcie miałem kiedyś. Wy pewnie tego zdjęcia nie znacie, ale montażystka mi robiła kiedyś zdjęcie przez Messengera i ja się ustawiałem i w takich lampkach kolorowych robiłem. My mamy niestety tylko żółte, ale myślę, że też się przydadzą. Dobrze, przepraszam was za tą scenografię, ale musimy go ładnie zawinąć w lampki. One nie mogą się poplątać, bo one później znowu wracają do mnie na biurko. Żeby tutaj w miarę porządek był. Tak. Nie możesz przede wszystkim stać jak słup, więc zawiniemy cię tak. Zacznijmy od tego, później damy ci może tak, nie wiem, dajmy tak na razie, będziesz tak trzymał.
Ciekawe, jak będzie wyglądała ta lampka. No nie wiem.
No to, no dobra. Teraz zróbmy to tak. O, i zawijamy cię w lampki normalnie. Wtedy tu będziesz lampkowy chłopak. Nie śmiej się.
Lighthead.
Light everything. Nie starczasz kablem. Przysuń się kablu.
Jak się przesunąć?
No przysuń się, jak na smyczy jesteś. No, patrzcie, jak fajnie. Patrzcie, jak on fajnie wygląda. Wygląda jakby się palił. Ty, nie rób takich. Nie rób takich, już się tak nie robi. Ty nie robisz zdjęcia, już masz swoje zdjęcie mikołajowe. Co ty sobie myślisz, że ty dwa zdjęcia będziesz miał? Nie, nie ma tak. Dobra, czekajcie, robimy... Czekajcie.
Ej, czekajcie widzowie.
Mikrofon jakiś. Skoro już wyszło, że palę. What's your outfit?
Co to jest?
Ile wydałeś na swój outfit?
Nie wiem, co to outfit.
No na swój strój.
Ile?
Skarpetki, ile pieniędzy?
100 zł.
100 zł. Spodnie.
100 zł.
Koszulka.
100 zł.
Ty to się kurde człowieku naprawdę. Ja się kłamię. To nie śmieszne ani nic nie było. Dobra, bierzemy telefon i robimy zdjęcia. No i kochani, robimy fotografię ładnie. Nie rób nic, masz tak nie robić. Nie rób tak.
Już mogę zobaczyć?
Nie rób jeszcze nic. Dobra, zapisujemy to zdjęcie, ale zrobimy jeszcze jedno po ciemku. Zrobimy. O, teraz lepiej. Wow.
Mam tylko świetla.
Tylko ty oświetlasz. Takie bardziej mroczne będzie. Nie uśmiechaj się.
Mogę już wyjść z tych lampek.
Jezu, jaki zesrany tryb nocny się włączył. Nie rób tak.
Ja się boję.
Aha. Super.
Mogę już wyjść z tych lampek.
Nie. Nie. Dobra, zdjęcie gotowe. Nie zdążyłem nagrać, co sądzisz o zdjęciach. Już na tablecie siedzisz. Co sądzisz o zdjęciach, Antek?
Nie wiem, bo jeszcze ich nie widziałem nawet.
No to chodź, pokażę ci.
Ciężkie.
Dobrze, podejdź tutaj do mnie. I ścisz tą muzykę.
Nie wiem, co nagrywasz.
Dobrze, mamy pierwsze zdjęcie. Co o nim sądzisz?
Dobra.
Co?
Ładne, ładne.
Drugie zdjęcie takie ciemniejsze, z ciemną twarzą, co nie sądzisz? Ach, ja dzieci uzależnione od tableta w tych czasach. Za moich czasów to takich rzeczy nie było. Gramofon, wiesz co to jest? Gramofon? Za moich czasów. Bawić się patykami. Głazami się bawiłem, a ty tablety teraz. Już nie ma zdjęć? O, jeszcze jest jedno zdjęcie z jakąś skoszoną miną. Jak to ci się podoba? No, już ucieka, Boże.
Mhm. Ładne.
No Boże, weź człowieku też na tablecie cały czas siedzisz. Dobrze, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Taki bardziej tematyczny, ale myślę, że równie fajny vlogmas. Widzimy się, kochani, już jutro o godzinie 16:00 w kolejnym odcinku. Pa, pa!